Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, ponieważ bardzo pomaga nam się to rozwijać. Film ten stworzony jest we współpracy z bookmacherem Betclic. No i pamiętajcie, zakłady bukmacherskie są legalne w Polsce od osiemnastego roku życia i tylko i wyłącznie granie u legalnych bukmacherów jest zgodne z prawem. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon, choćby tak, taki sam jak gram ja, i jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach.
Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Lyonem i Niceą. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Gramy singla na szkocki F A Cup. Motherwell zagra z Aberdeen i gramy tutaj to, że goście w tym meczu zwyciężą. Oni nie mają ostatnio szczęścia do najbliższego rywala, jednak w każdym z tych meczów, co prawda przegrywali, ale statystykami miażdżyli rywala, mieli ogromną nad nimi przewagę, no i tylko i głównie na pecha mogą zwalić winę za, za tamte porażki. Naszym zdaniem tutaj nie będzie już takiej sytuacji, no można powiedzieć do trzech razy sztuka i tym razem Aberdeen wygrywa po całkiem niezłym kursie.
Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę. Bardzo, ale to bardzo nam to pomaga w rozwoju. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.